Klop Babcia! E, witam Was. Elo, saluto. Nie wiem, czy elo, saluto y, to są aktualne pozdrowienia. Jeżeli nie są, to proszę mi powiedzieć, jakie są teraz aktualne pozdrowienia. Oprócz pip, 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 pip. No, to oprócz tych pozdrowień <laughs> proszę mi powiedzieć, jakie są pozdrowienia aktualne. Wiecie, co mi przeszkadza w moim życiu? Maseczki. Maseczki. Ale nie, żeby bez sensu, duszę się, kowida nie ma, nie mogę pokazać się z ustami o, na czerwono, umalowanymi pięknie, bo, bo nie ma ust pod, pod, pod maseczką. Ale dlatego, że maska nic nie wyraża, bo to jest maska. E, za tej maski mówię do Was bla, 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 bla. Ale mówienie y, to jest tylko dwadzieścia procent ogólnego przekazu komunikowania się. osiemdziesiąt procent to jest język, mowa ciała. A twarz jest ciałem, prawda? Patrzę na twarz. Ona robi miny, uśmiecha się, jest zła, smutna, wesoła. Razem z oczami jest całością przekazu. Jak zostają tylko oczy, jesteśmy troszkę bezradni. Yy, bo przekazu całościowego nie ma. Na Facebooku jest opcja rozpoznawanie twarzy. Zrobiłam zdjęcie w maseczce. Nie rozpoznano twarzy, mojej twarzy. Nie rozpoznano, bo była w maseczce. Znam twarze znajomych, yy, starych. Znam twarze ludzi, z którymi spotykałam się przed pandemią. Pań ze sklepu, mojej ukochanej fryzjerki Moniki, która zawsze robi mnie piękną, jak sobie podgolę za bardzo, to, to mi pomaga. Yy, ratuje mnie. No ale nowi ludzie, których poznaję, oni wszyscy w, mat- w maseczkach, ich spotykam. Byłam ostatnio u lekarza. Yy, pierwszy raz go widziałam na oczy. Ale na oczy, nie na twarz. Był w maseczce. Nic.
Gdybym go zobaczyła na ulicy, to on by mnie nie poznał, ja bym go też nie poznała. I ten brak identyfikacji, takiej całościowej identyfikacji, najbardziej w bliskości mowie ciała naszego, najbardziej mi przeszkadza w tej pandemii. <clears throat> Przepraszam, coś mnie zatkało. No i teraz tkankowicze. Tkankowicze. Jeżeli jest, jeszcze teraz jesteśmy, jesteście, to zaśpiewam Wam pieśń naszą, nasz hymn. Tkanka mózgowa, z łazienki tkanka mózgowa, tkanka w maseczce, z łazienki tkanka mózgowa. Trzymajmy się, nie dajmy się.